Gdy chłopak tylko dotknął małego smoka, ten natychmiast ugryzł go w palec. W tej samej chwili boska moc smoka przeszła do ciała chłopaka, a smok uciekł do wody. Kiedy chłopak odzyskał przytomność, oniemiał, zyskał zdolność widzenia przez wszystko na wylot. Dzięki temu widział wyraźnie ryby i kraby pływające głęboko w stawie. Był w szoku i pomyślał: spróbuję, jakie jeszcze moce dostałem? Dotknął swojej głowy i w tym momencie trzy kraby zostały przez niego zeskanowane. Chwilę później ruchem ręki wyciągnął je z wody i zebrał do koszyka. Potem poszedł prosto na targ, rozłożył swój stragań i zaczął wołać: kraby, 100 rupii za kilo. Stojący obok kolega od razu powiedział: temu to nigdy żadna ryba w ręce nie wpada, a dziś przytaszczył takie wielkie kraby, na pewno coś ukradł. Na to chłopak wściekł się i odpowiedział: bracie, ja to złapałem własną pracą. Nie biorę nic na pożyczkę jak ty. W tym momencie podszedł do nich bogaty mężczyzna i powiedział: te kraby wyglądają wyjątkowo. To bardzo rzadka odmiana. To usłyszeli jego dwaj zarozumiali koledzy i od razu podeszli. Tymczasem bogacz dodał: mogę dać za jednego kraba milion. Zgodzi. Kolegom chłopaka aż szczęki opadły. Jeden z nich rzekł: proszę pana, czemu pan kupuje takie bzdury? Chodźmy do mojego sklepu, mam dużo lepsze ryby. Ale bogacz prychnął: lepiej zamknij usta. Ja dobrze wiem, co jest prawdziwe, a co podróbka. Asystent otworzył torbę pełną pieniędzy, cały milion, i chłopak aż zaniemówił z radości. Po chwili asystent wręczył mu torbę, a bogaty mężczyzna podał mu wizytówkę, mówiąc: oferuję ci pracę. Masz tylko łowić ryby z morza. Miesięczna pensja 10 lak. Chłopak natychmiast się zgodził. Zabrał więc swoje sieci, udał się prosto nad morze. Ponownie przywołał smoka i posłał go do wody. Dzięki jego mocy chłopak zobaczył w oceanie ogromną ilość ryb, takiej ilości, że mógł zostać jeszcze większym milionerem.